Chcę się z Tobą podzielić pewnym wspaniałym tekstem, dosyć krótkim, dodam od razu, napisanym przez szwajcarskiego katolickiego księdza, który był też teologiem i pełnił funkcję kardynała. Był znany ze swoich publikacji teologicznych. Nie potrafię do końca wymówić poprawnie, być może poprawnie tego nazwiska. Jest to kardynał Karol Journet. Tekst zamieszczę w opisie filmu. Otóż kardynał pisał tak. Nie możemy stracić wewnętrznego porywu zaufania i wiary w świecie, który ulega apostazji. W pewnym sensie powinno to sprawić, że rozwój wiary, który każdy z nas może wykonać, będzie jeszcze cenniejszy. Jest tylko jedna rzecz, która zależy od ciebie. Twoje wewnętrzne nastawienie. Jeśli trzymasz swoją duszę w świetle Boga, jesteś żywym kamieniem Kościoła. Przemiana Kościoła, której możesz dokonać, jest w twoim sercu. Jeśli każdy z nas jest małym kamieniem światła w dzisiejszym świecie, Jeruzalem jest już budowane w twoim sercu. Z małego bezpośredniego środowiska, na który możesz mieć wpływ, wychodzi promień. Tak więc pozostajesz tam nie bez cierpienia, to niemożliwe. Gdy kochasz Boga, aby nie cierpieć, gdy widzisz obecny stan świata, ale w pokoju, głębokim pokoju. Pokoju, który jest adoracją i odpowiedzią Boga na zaprzeczenia, które świat wypowiada przeciwko niemu. Powiedziałeś mu tak w swoim sercu. To tak może kosztowało cię wiele rozdarcia i bólu. Próbowałeś być wierny, nie bez porażek, ale to tak, które powiedziałeś, którego się nie zaparłeś, jest bardzo wielkie. A aniołowie w niebie, którzy widzą świat takim, jakim jest, nie widzą tylko tego, co mówi prasa i środki komunikacji, gdy klęczą przed światem. Widzą coś bardziej tajemniczego, coś głębszego. Musimy zachować pokój. Porusza mnie tutaj to wezwanie kardynała do tego, by nie stracić wewnętrznego porywu, porywu zaufania i wiary w świecie, które ulega apostazji.
Być może wiele osób, które znasz, odeszło od Pana. Niestety obserwujemy, jak wiele osób traci łączność z Jezusem, jak są wyciągani z Kościoła, jak bardzo świat lubuje się w oskarżeniach skierowanych przeciwko księżom, zakonnicom, może nawet tobie, jeśli jesteś świecką osobą, również oskarżenia rodziny, instytucji rodziny, sensu małżeństwa, sensu Boga i tak dalej. Nawet z przyrody niektórzy robią bożka, inni temu wręcz zaprzeczają, chcą tworzyć nowe łady, porządki, ale takie łady, w których nie ma miejsca dla Pana Boga. Więc tu kardynał wzywa do tego, żeby nie stracić wewnętrznego porywu zaufania i wiary w świecie, który ulega apostazji. Pisze, że w pewnym sensie powinno to sprawić, że rozwój wiary, który każdy z nas może wykonać, będzie jeszcze cenniejszy. I zauważ, że on mówi o wykonywaniu rozwoju wiary. Bo wiara tak naprawdę nie jest jakimś ckliwym uczuciem. To nie jest tak, że och, jak ja czuję, że istnieje Bóg. To nie jest to. Apostołowie głosili Ewangelię, głosili śmierć Jezusa i Jego zmartwychwstanie. Mówili, kto uwierzy, będzie zbawiony. Czyli jest to pewna forma decyzji. Nie musimy mieć dowodów, czy ważnych, czy niezbitych, czy jakichkolwiek malutkich. Nie, po prostu. Po prostu jest to decyzja człowieka. Myślę, że w tamtym czasie, kiedy apostołowie głosili Ewangelię, nieporównywalnie trudniej było uwierzyć. Nie było środków potwierdzających prawdziwość filmów, nagrań, książek. Nie to, co dzisiaj. Dzisiaj mamy za sobą 2000 lat historii potwierdzającej prawdziwość słów apostolskich. Różne cuda, znaki, które obserwujemy, życiorysy świętych, którzy poszli za tym wezwaniem przekazanym przez Jezusa apostołom i później przekazywanym przez kolejne pokolenia, przez kolejne wieki.
I kardynał pisze, jest tylko jedna rzecz, która zależy od ciebie. Twoje wewnętrzne nastawienie. Nasze wewnętrzne nastawienie. Na co jesteśmy nastawieni? Czy jesteśmy otwarci, nastawieni na Jezusa, otwarci na wiarę, czy raczej jesteśmy nastawieni na cynizm, na negację? Więc pisze, że jedyną rzeczą, która od nas zależy, jest nasze wewnętrzne nastawienie. I to jest świetny fragment. Jeśli trzymasz swoją duszę w świetle Boga, jesteś żywym kamieniem Kościoła. I tak się chyba coraz bardziej dzieje, że właśnie ja też mogę siebie bardzo tu postrzegać jako taki kamień. Bo Jezus mówił, jeśli nie wy, to kamienie wołać będą. Nie postrzegam tego w zasadzie jako tej swojej służby, którą właśnie spełniam poprzez nagrywanie tych filmów. Nie postrzegam jako coś najrozsądniejszego, najlepszego na świecie, właściwego. Myślę, że te nasze czasy nie są na tyle właściwe, bo w dawniejszych czasach nauczaniem zajmowali się księża, biskupi, ale dzisiaj świat mamy tak rozklekotany, rozedrgany, że kamienie zaczynają wołać. Czasami właśnie potrzeba takiego kamienia, żeby ten głos się przebił, bo nie wszyscy chcą dzisiaj słuchać księży, ale wszyscy są zaproszeni do zbawienia. I dlatego Jezus to przekazał swoim uczniom wezwanie. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. I kardynał pisze, jeśli każdy z nas jest małym kamieniem światła w dzisiejszym świecie, Jeruzalem jest już budowane w twoim sercu. Z małego, bezpośredniego środowiska, na którym możesz mieć wpływ, wychodzi promień. Stajemy się promieniami światła. I Jezus też o tym mówił, że nie po to światło jest, żeby ukrywać je, żeby je chować. Mówił pod korcem, czyli takim garnkiem dzisiaj byśmy powiedzieli, jakąś zakrywą. Nie po to jest światło. I kardynał też zwraca uwagę, że niemożliwe, żeby nie cierpieć, kiedy kochasz Boga, gdy widzisz obecny stan świata.
Ale w pokoju, głębokim pokoju. I ten pokój, który jest adoracją i odpowiedzią Boga na zaprzeczenia, które świat wypowiada przeciwko niemu. Kardynał zachęca, żebym wypowiedział moje małe tak. Pisze, to tak, które powiedziałeś, którego się nie zaparłeś, jest bardzo wielkie. I dalej wspomina właśnie o aniołach w niebie, którzy widzą świat takim, jaki jest. I to jest wspaniałe, bo dzisiaj świat próbuje stworzyć sztuczny świat. Mówi, że to, co widzisz, nie jest tym, co widzisz tak naprawdę. Możesz powiedzieć, że to jest coś innego. A tu kardynał mówi o aniołach w niebie, którzy widzą świat takim, jakim jest. Nie widzą tylko tego, co mówi prasa i środki komunikacji. Gdy klęczą przed światem, widzą coś bardziej tajemniczego, coś głębszego. Musimy zachować pokój. Cóż, jeśli dotrwałeś ze mną do tego momentu, to dziękuję Ci za to wspólne rozważanie czytanego tekstu. I jeżeli sądzisz, że jest to coś wartościowego, to proszę Cię o subskrypcję, o przesłanie linku dalej, tak żeby te treści mogły być przekazywane dalej, żeby coraz więcej osób mogło też w te treści wchodzić. Więc dzięki Tobie za współpracę i polecanie kanału Bracia i Siostry Powstańcie. Niech Ci Pan Bóg błogosławi. Tobie, Twoim bliskim i Twojej rodzinie. Do zobaczenia. Z Bogiem.